Witam cię z tej strony Hintmon i tym razem widzimy się po pięćdziesięciu dniach bez żadnego filmiku na kolejnym odcinku z NosTale'a, a dokładnie na pokazie sześciomiesięcznej postaci. Czyli granie od sześciu miesięcy, prezentacja sześciomiesięcznej postaci, jak tam zwał, tak zwał. I niestety nie było filmików od jakoś pięćdziesięciu dni, właściwie to z pięćdziesięciu dwóch chyba, jak dobrze kojarzę. Przez to, że no zbytnio ostatnio nie grałem w NosTale'a, głównie zajmowałem się streamowaniem, Twitch T V slash Hintmon, zapraszam, macie codziennie prawie streamy, gdzie jest aktualnie dwudziestego ósmego czerwca. I mam przestreamowane jak na razie w tym miesiącu sto siedemdziesiąt pięć godzin, więc no trochę mi to zajęło. Plus oczywiście wlatują codziennie odcinki, ale na moim drugim kanale, czyli kanale gamingowym Let's Play Hintmon, gdzie ostatnio zakończyłem ogrywanie mm, Szymka Czarodzieja trzy D, a teraz zaczynam Milesa Moralesa Spidermana. Jak coś, zapraszam, jeśli was interesują singleplayerówki. Ale nie ma co przedłużać, zaczynamy. Jak widać, aktualnie ekspią mi się tutaj owieczki, bo dodali nowe S P, o którym w ogóle chciałem nakręcić film. Opowiedzenie o nim, yy, co jak się robi, jakieś ciekawostki, et cetera. Jak chcecie, żebym takie coś nagrał, to możecie powiedzieć, jeśli będzie odzew jakiś ciekawszy, to może nakręcę taki poradnik, że tak to nazwę. Mam na nim pięćdziesiątą job, maksymalną. Kupiłem sobie do niego strój. Ogólnie bez stroju on wygląda tak. Mam dwa. Dobra. Ale przejdźmy do prezentacji postaci. Aktualnie mam pięćdziesiąty czwarty A W i siedem dwadzieścia pięć procent i dziewięćdziesiąty trzeci level, więc no niestety nie poleciałem za dużo leveli w górę, bo chyba dwadzieścia jeden, bo chyba miałem trzydziesty trzeci. Ale ja expiłem tylko i wyłącznie za pomocą B B A. Błyskawicznych bitw Azgobasa. Nie wchodziłem ani na pszczoły, ani na akt siódmy, ani na... na nic innego, na czym się expi, tylko za pomocą B B A. No i chodziłem na lot expić nubki. A propos, mam dwa nubki aktualnie na osiemdziesiątym piątym levelu, dwa na osiemdziesiątym pierwszym i dwa na osiemdziesiątym. Ten na osiemdziesiątym piątym będę chciał zabrać sobie na R P dwa, a później na akt siódmy trochę podekspić. Ale to kiedy indziej. A wracając, ym, mam y, taki oto mieczyk, miecz taki sam jak był, kusza też ta sama jaka była. Mm, armor też taki sam, tutaj bez zmian, będę dopiero je zmieniać na sześćdziesiątym A W. A dokładniej na miecz Beliala jakiś ciekawy chcę znaleźć. Powoli odkładam hajs, ale jakoś to specjalnie nie idzie, bo trochę też idzie właśnie na wydawanie na to S P. Na ulepszenia wszystkie. Dobra, ale tak się prezentuje oto mój set aktualny. Na początku będę zmieniać mieczyk, potem albo armor, albo kuszę. To zobaczę, zależy co znajdę. Choć najlepiej było kupić od razu ten Od razu zestaw jakiś. To było dużo łatwiejsze do znalezienia, no ale i droższe. Zgaduję tak z trzysta K K bym chciał mieć na start na miecz. Na pierwszy mieczyk na sześćdziesiąt A W trzysta K K, czyli trochę od cholery, ale może jakimś cudem się uda. Co do wróżek, to mam nadal Warika osiemdziesięcioprocentowego, osiemdziesiąt pięć przez to, co przejdziemy dalej. Wleciała mi nie do tego jeszcze Rumialka. Kupiłem sobie ją specjalnie, żeby mieć na odszczepa na lot i później R P dwa. Czyli po prostu mieć tego. Gdzieś tutaj chyba mam jeszcze, o. Tutaj była moja zeszła rumialka, która mi dropnęła z dziennego kiedyś. No ale postanowiłem ją na-, zamienić na jakąś lepszą w końcu. Poza tym mam wróżkę ognia pięćdziesięcioprocentową, czyli standard, i mam Wondil. Tylko tą, o. To też mi ostatnio dropnęła z dziennej. dwadzieścia jeden procent. To też będę zamieniać później, tak samo jak to, no ale na razie ich nie potrzebuję. Więc moimi głównymi wróżkami jest Warik i Rumialka osiemdziesięcioprocentowe. Przechodząc dalej, mamy resy kamienne S sześć, czyli też tutaj bez zmian. No za dużo się nie zmieniło przez te trzy miesiące. Mówię, skupiłem się głównie na streamowaniu. Aktualnie sporo gram dosyć w Diablo. Od premiery mam zrobione siedemdziesiąt godzin. Więc Diablo cztery. Więc no więcej tam przesiedziałem czasu. A tutaj głównie no tresowałem sobie zwierzątka. Do czego później też przejdę. Więc takie oto reski mam, nie mam nic innego. Biżuteria prezentuje się tak. To chyba tylko zmieniłem. Jak dobrze kojarzę, bo miałem jakiś dupny naszyjnik, to stworzyłem sobie jakikolwiek, żeby po prostu był. No i siadło takie coś. Niestety nie chciałem si- siąść z P Z. Znaczy siadł mi raz z maksymalnym P Z, co do jednego i z maksymalnym chyba regeneracją P Z. Ale kryt niestety nie siadł. Jakby kryt chociaż siadł czterdzieści czy coś, to by było zajebiście, no ale nie siadło. Więc tak się prezentuje oto biżuteria. Do tego jeszcze mam róg Ereni, którego nie pamiętam czy miałem, ale wydaje mi się, że jo. Głowy nie dam, ale wydaje mi się, że był róg Ereni, ale to jest dwa trzy K K, wydatek, że nie ma. Maska X jest posiadana. A do tego nowość, której wcześniej miałem, czyli kostium Dinusie, za który dałem dwieście K K jakoś, bo za skrzydło chyba dałem osiemdziesiąt dziewięć albo osiem K K i za strój chyba osiemdziesiąt siedem, coś takiego. No to sto siedemdziesiąt parę K K. Za cały strój, który jest spoko do ekspienia, czego nie robię, no ale jest spoko, bo daje razem pięćdziesiąt procent do expa. Więcej, jak dobrze mówię? Tak, bo to daje dwadzieścia procent i cały zestaw daje trzydzieści procent, więc pięćdziesiąt procent do expa i do tego siła ataku, siła obrony o pięć. Wróżkę właśnie o pięć, przez to mój Warik ma osiemdziesiąt pięć procent. No i tak to się prezentuje. To jest największa zmiana u mnie.
Która, mówię, sto osiemdziesiąt K K jakoś kosztowała. No ale mam kostiumek przynajmniej, więc miło do ekspienia. Do tego mam pandy, której też wcześniej nie miałem, mam już ją na sześciu gwiazdkach z sześćdziesiątym levelem, w którym mi siadło wok, przez co moja panda ma dwa woki teraz. To i to. No. Panda z dziesiątym defem, piątym atakiem, sam jej wbijałem, wbiło dosyć szybko. Wydałem z jakieś trzy K K chyba na wbicie od pierwszej obrony, bo to było chyba osiemdziesiąty level pierwsza obrona. Do dziesiątej to wbi-, dosłownie mówię, z trzy K K wydatek, czy dwa. No, czasowo trochę więcej, no ale to spoko. W ogóle spoko ulepszanie, bo ma dzięki temu piętnaście tysięcy H P więcej. Dzięki temu, że ma ten sześćdziesiąty level, czyli maksymalny. No, trzeba jeszcze wbić jej dziewięć dziewięć, no ale to inna sprawa. Tak z petów nic nie wbiło, oprócz tego, że dokupiłem sobie parę slotów na pety właśnie pod tresowanie. Wczoraj dokupiłem dwa dodatkowe. Tak, dokupiłem wcześniej tylko jeden. I tutaj sobie ładnie tresują powoli. Dodatkowo z ekwipunku moich kart, no nic się nie zmieniło poza dodatkowymi. A dokładniej jest Warek piętnastka, którego prawie nie używam, ale mam w eku. dwudziesta perfekcja. Samuraj siedemdziesiąt, sześćdziesiąta pierwsza? sześćdziesiąta siódma Joba. Też nic z nim nie robiłem. Krusa mam, wcześniej nie miałem chyba Krusa. Zrobiłem sobie go specjalnie pod rajdy procentowe, żeby mieć po prostu na daleko dystansowe S P. Znaczy mógłbym po prostu z kuszy na normie nawalać, ale Krusem było lepiej. To sobie zrobiłem jakiegokolwiek. Do tego mam S P cztery, czyli Berka, też nie zmieniło się nic w nim, plus trzynaście. Gladiatorów mam od cholera, ale to są pierwsze joby, mnich tak samo pierwsza job. Zwiastuna nie mam. Potem odszczep. No, tak prezentują się moje główne S P. Plus piętnaście, plus zero, plus zero, plus trzynaście, plus jedenaście. Odszczepa też myślałem, czy by nie zmienić. Myślałem nad tym, czy by właśnie nie zamienić zamiast kupowania stroju Dinusia. A jednak kupiłem strój Dinusia. Na Junie się zmieniło to jedynie, że armor jej wrzuciłem na dwudziesty ósmy A W, a resy ma nadal te same. A, i polepszyłem sobie buffa o jeden. Jak było wcześniej event na wbijanie bonusów do nich, to zmieniłem, nie wiem czy miałem to, czy to. Na F miałem. I zmieniłem jednego z nich właśnie. Wleciało troszkę wyżej, przez co buff mi się zwiększył też o jeden procent więcej. Poza tym z dodatkowych S P mam... Gdzie tu jest? Kucharz, czwarta, który mi się przydawał tylko podczas Battle Passa robienia, gotowania, ale później będę chciał go wbijać. Ostatnio też rybaka sobie wbijałem. Miałem sześć siedem godzin live'a podczas ostatniego eventu. No niestety nie za dużo, miało być więcej, no ale było sześć siedem godzin i wbiłem sobie dwudziestą piątą jobę. Ogólnie bym miał pewnie większą, ale ten... Próbowałem ciągle wyłowić sobie tutaj rybę na czwartym stawie, na pustyni. To. Ale niestety sześćdziesiąt osiem centymetrów maksymalnie mi siadał. A tak bym mógł się przejść już na kolejne łowisko i kolejne i by dużo lepiej ekspleciał na przykład z legendarnych ryb. No ale bywa, na następnym może uda mi się dobić pięćdziesiątą. No i to nowe S P mam na pięćdziesiątej jobie. Na tym się mocno skupiłem, jak ona wychodziła. Dosyć żwawo mi to szło. Ale tą pięćdziesiątą jobę dobiłem chyba z parę tygodni temu, z dwa. Dwa i pół może. Potem sobie chwilę przestałem z tym expianiem ich. Najgorsze jest to, że trochę hajsu właśnie na to leci. Na przykład na ulepszenie tych czterdziestu łowisk, które aktualnie tutaj są na dwie gwiazdki. Z pierwszej na dwie wychodzi czterysta ka. Więc no trochę wydatek też na to jest. Ale powoli się robią. Przejdźmy może na, teraz do tytułów. Parę ich powlatywało. Dokładniej to do wędkarza wleciał mi jeden. Na większy exp. Dodatkowo wleciały mi do tresera. Pozyskiwanie doświadczenia specjalisty tresera zwierząt zostało zwiększone o dziesięć procent. O dwadzieścia procent. Tego nie używam już tych dwóch. Tego używam czasem, czyli że przy mieleniu na stworzonek jednogwiazdkowych lub dwugwiazdkowych jest szansa, że wylecą te dwie esencje. Albo te. No, taki tytuł. I amator ewolucji, którego ostatnio dostałem, czyli doświadczenie ekspionych zwierzątek dwadzieścia pięć procent więcej. Czyli no o jedną czwartą yy, szybciej trochę ekspią. Mamy aktualnie dwa pety na szóstce ulepszone, czyli pandę i owce. Gdzie owce przypadkowo ulepszyłem, bo to miała być szczęśliwa owieczka, no ale <laughs> ulepszyłem owcę. Jedyną owcę, którą złapałem w ciągu pięciuset złapanych zwierzątek wcześniej. No zgaduję, może trochę mniej. I to była jedyna owca, tak? Zawsze szczęśliwe owieczki. I nie zauważyłem, że to jest owca. No i przez to niby dostałem ten tytuł właśnie na zwiększenie tego, ale nie dostałem w zamian tytułu tego, za szczęśliwą owieczkę, czyli punkty P Z i P M A zwiększone o trzy na specjaliście. Więc trochę no szkoda. Choć i tak to się zdobędzie zaraz. Myślałem też, żeby tego karła nie upnąć sobie, bo dodaje ataku, a to już by było całkiem spoko. Tym bardziej jak nie mam żadnego, nie wiem, wiecznego, boskiego, czy tego, na który powoli zbieram, ten. Chciałem też obliczyć, ile razem aktualnie wyjdzie zdobycie takiego tytułu. Czasowo, no to inna sprawa, ile wyjdzie hajsem. Więc mówię, jak będziecie chcieli odcinek o treserze, właśnie poradnik do niego, że tak to nazwę, to możecie wpisać w komentarzu.
Brakuje mi jedno zwierzątko i będę miał pięćdziesiąt procent więcej. Pasywki się zrobią same z czasem, więc na razie z nimi się nie śpieszę. No chyba, żebym maratonował, no to inna sprawa. O. Moje zwierzątka, które kiedykolwiek miałem. Planuję ulepszyć jak najwięcej. Może nie wszystkie, bo trudno będzie złapać ognistego wampirka czy coś. No z czasem może się uda, no ale nadal trudno. A poza tym mam dwa miliony siedemset dwadzieścia dziewięć tysięcy reputacji. Do tego z misjami już mam prawie koniec. Jestem na akcie siódmym. Dosłownie to są ostatnie pięć misji na akcie siódmym. Chciałem je zrobić, bo robiłem je podczas live'a, no ale wszystkie spoty były zajęte, nie chciałem się komuś wpierdzielać i zbierać to. Ale to jest kwestia dosłownie, jeśli spot by był wolny, to z półtorej godziny i bym miał akt siódmy skończony. Tutaj mam akt ósmy rozpoczęty, żebym mógł wejść w ogóle na akt ósmy. A tutaj no na łowienie rybek. Do tego, no to jak widać skończone. Nie wiem czemu akt szósty nie jest zaliczony, ale dobra. Tu jest wszystko, w wieży nieba jeszcze nic nie robiłem. Czy coś jeszcze jest? Chyba wszystko opowiedziałem. Mówię, z kostiumów mam tylko tamten. Tutaj mam jakieś... No mam jeszcze z Krainy Czarów, ale go nie będę już używać, bo no tamten jest dużo lepszy. Więc tamtego nie ma co. No i wydaje mi się, że to wszystko. Mam tutaj magazyn, on też chyba wcześniej był, wydaje mi się. Odkładam powoli boksy Caligora na openingi. Mam razem ich sześćdziesiąt jeden aktualnie. A najpewniej chcę uzbierać tak około stu pięćdziesięciu do dwustu i zrobić wtedy opening z nich, czyli jeszcze w cholerę czasu. Tym bardziej jak teraz yy, zapominałem ostatnio o Caligorach, przez to ominęło mnie z dwanaście jak nie więcej. To też jest przejebane pod względem zarobkowym, bo no jedna kronika to jest siedem siedem K K, więc trochę też straty tego. Tutaj mam poza tym limitowane zwoje, które dostałem od Gameforge'a kiedyś, jak była aktualizacja S P. Sobie leżą i czekałem na jakieś ulepszanie. Eliksiry inicjacji pięć dostałem też i tego pięć. Z tym, że jeden jeszcze wleciał mi z dziennej. A, no właśnie. Teraz sobie przypomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Mam pasywki. Wszystkie, jak na razie. Tu się nic nie zmieniło. Pasywki mam już wszystkie aktualnie do czterdziestego ósmego levela. Poza no tymi typowo zwierzakowymi. W sensie tak jak ma treser do zdobycia, czy inne. Rybak, et cetera. Mieli, nie wiem czy nadal się je da zdobyć od rybaka. No to poza tym mam wszystkie kupione pasywki. No cóż, to na tyle. Mam nadzieję, że teraz odcinki będą się pojawiać w miarę częściej. Właśnie mówię, mówcie, czy robić na potrzeby tego tresera poradnik. Jak nie, no to może coś innego wykombinuję. Od sześćdziesiątego A W zacznie się lepszy zarobek i więcej możliwości dzięki temu, jakieś openingi czy coś.
A poza tym, tak jak mówię, zapraszam na Twitcha, twitch kropka tv slash Hintmon, na którym to codziennie są live'y. Zwykle aktualnie wychodzi, choć od lipca trochę zmniejszy się streamowanie, ale aktualnie no to jakieś sześć godzin średnio streamuję. Wychodzi. Więc trochę tam jest. Czasem miałem oczywiście osiem godzin, czasem pięć godzin w dzień, ale jak na razie prawie cały czerwiec mam przestreamowany. Oprócz jednego dnia, chyba siódmego czerwca, bo jechałem do kina na Spidermana. Across the Spider-Verse. Polecam, jeśli ktoś nie oglądał. Jedna z najlepszych animacji, jak nie najlepsza animacja, która powstała. Przynajmniej według mnie i sporej większości ludzkości, która oceniła ten film. Jak sprawdzałem chyba tydzień po premierze, to było na dwudziestym miejscu najlepiej ocenianych filmów ogólnie. I to była najlepiej oceniana przy okazji animacja na I M D B. Ale dobra, tutaj się nadal tresują, tylko jeden stworek zniknął, więc mogę go pojawić. Będę je wbijać później jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, więc z hajsem trochę rip, no ale bywa. Będę musiał znaleźć sobie jakieś zarobki. Najlepiej mówię do expić do nubki do dziewięć zero i robić sobie zanasy czy arenie. A poza tym dołączyłem do innej famki, teraz jestem Vea Victis. Famki, którą znam już od jakichś jedenastu lat. Podkreślam stwierdzenie znam, nie że w niej byłem czy cokolwiek. A dokładniej dlatego, że ona była na serwerze, którym grałem na początku, czyli na Finezji. To była jedna z chyba z najlepszych famek na Finezji, jak dobrze kojarzę. Coś takiego kojarzę. Ale w takim razie to by było na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i następny pokaz postaci będzie na rok, czyli za sześć miesięcy. I mam nadzieję, że do tego czasu już dobiję jakiś najlepiej osiemdziesiąty level A W. Powinno się udać pół roku, jeśli zacznę expić faktycznie, no to może się uda. Ale w każdym razie życzę wam miłego dnia czy nocy, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć. Papatki.